Poprosimy teraz pana doktora Leszka Pawlika, który, który przedstawi referat odnoszący się także do tego środowiska amerykańskiego. Pan doktor jest absolwentem Uniwersytetu Śląskiego. Po stanie wojennym wyemigrował do Stanów Zjednoczonych, tam skończył Computer Learning Center i podjął pracę w liniach lotniczych. A po przejściu na emeryturę oddał się pracy społecznej, jest członkiem zarządu Instytutu Polonia. Od dwa tysiące piętnastego roku dyrektorem krajowym tego instytutu, a także Kongresu Polonii Amerykańskiej. Od w dwa tysiące siedemnastym roku współ, był współzałożycielem Koalicji Polonii Amerykańskiej, organizacji, która skupia patriotyczną i bardziej konserwatywną Polonię tego kraju. Obecnie pełni funkcję prezesa tejże koalicji. Jest też członkiem zarządu organizacji Polskie Centrum w Los Angeles i Biblioteki Polskiej w tej miejscowości. Bardzo prosimy pana doktora o zaprezentowanie swojego referatu.
Dziękuję bardzo. Chciałem podziękować pani doktor za poruszenie tego bardzo ważnego tematu dla Polonii, Polish Studies na uniwersytetach, ale musimy coś z tym zrobić. Nie wiem co, ale musimy. Czy moja prezentacja? Znaczy jeszcze chciałem dodać, że jestem magistrem, ale to nie ma znaczenia przecież w tym towarzystwie. Sami profesorowie. <laughs> Właśnie. Tymczasowo. <laughs> Tam u góry, drugie, druga z góry. Nie, nie, nie. W prawo, w lewo. Bardzo dobrze. O, dobrze. Tematem mojego wystąpienia jest działalność Koalicji Polonii Amerykańskiej w obronie dobrego imienia Polski i Polaków. Koalicja jest bardzo aktywna w tym temacie. Traktujemy go jako jeden z naszych priorytetów. Zanim przejdę do przykładów, chciałbym powiedzieć kilka słów o naszej organizacji, Koalicja Polonii Amerykańskiej, która została powołana do życia przez działaczy Kongresu Polonii Amerykańskiej. To jest największa organizacja polonijna w Stanach Zjednoczonych, bardzo zasłużona. Ale niestety pod obecnym kierownictwem ta organizacja jest bardzo pasywna, więc ci działacze, którzy nie godzili się z tą polityką polegającą na pasywności i byli ignorowani lub wręcz wyrzucani z kongresu, jak obecny tutaj z nami doktor Józef Krót, został wyrzucony z kongresu, więc nie było innego wyjścia, tylko założyć nową organizację, dlatego tak powstała koalicja.
Zawsze jednak podkreślamy, że nie jesteśmy opozycją do Kongresu, a raczej uważamy się za jego uzupełnienie. Robimy to, co Kongres powinien, a nie robi. Przedstawię kilka projektów, którymi zajmowała i zajmuje się Koalicja Polonii Amerykańskiej. Pani doktor mówiła, że Polonia jest bardzo nieaktywna. No to jest prawda, ale coś tam robimy. Właśnie chciałbym powiedzieć o tym, co, co my jednak robimy. Oczywiście dużo za mało i trzeba to sprofesjonalizować, tak jak pani doktor powiedziała, my jesteśmy amatorami. A działając w U S A oczywiście używam języka polskiego, więc te moje teksty to będą, będą tłumaczenia, także z góry przepraszam, jeżeli państwo zauważą niezbyt dobry polski język. Rozpocznę od, od grudnia dwa tysiące siedemnastego roku, od słynnej uchwały cztery cztery siedem, z którą chyba wszyscy jesteśmy znajomi. Koalicja wystosowała list do kongresmana Eda Royce'a, przewodniczącego Komisji Spraw Zagranicznych Kongresu U S A. Kilka słów z tego listu. Koalicja Polonii Amerykańskiej jest głęboko przekonana, że Polska jako ważny członek NATO broni bezpieczeństwa centralnej i wschodniej Europy, dlatego Amerykanie polskiego pochodzenia są oburzeni faktem, że dwunastego grudnia Senat przyjął uchwałę cztery cztery siedem zwaną Just Act of dwa tysiące siedemnaście, czyli Uchwała Sprawiedliwości dwa tysiące siedemnaście, która zalicza Polskę do krajów będących sojusznikami państw osi podczas drugiej wojny światowej. Polska była ofiarą niemieckiej i rosyjskiej agresji we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego. Uchwała ignoruje zbrodnie popełnione przez okupantów na zajętych polskich terytoriach i masowe zawłaszczanie e, maj-, polskiego majątku. Sprawa reparacji wojennych dla Polski jako ofiary drugiej wojny światowej w określeniu Międzynarodowego Trybunału Wojskowego w Norymberdze nie jest w ogóle poruszona. Polska wypłaciła odszkodowania obywatelom Stanów Zjednoczonych. Roszczenia o odszkodowania za utracony majątek złożone przez osoby fizyczne zostały zasądzone. Celem uchwały Just Act wydaje się być rozszerzenie roszczeń na inne podmioty lub osoby. Państwo polskie nie było wspólnikiem zbrodni nazistowskich Niemiec, masowego mordu na europejskim żydostwie, zatem rachunek za ich zrabowaną i znacjonalizowaną własność należy przedstawić nie ofierze Polsce, ale sprawcom Niemcom i Rosji. Just Act of dwa tysiące siedemnaście jest dla Polski jak naj-, najbardziej niesprawiedliwym, e, aktem prawnym. W maju dwa tysiące osiemnastego roku Koalicja Polonii Amerykańskiej wydała oświadczenie dotyczące pomnika katyńskiego w Jersey City.
Kilka słów z tego oświadczenia. trzydziestego kwietnia dwa tysiące piętnastego roku burmistrz Jersey City Stephen Fulop ogłosił plan usunięcia pomnika z jego obecnej lokalizacji przy Exchange Place. Koalicja Polonii Amerykańskiej wraz z mieszkańcami Jersey City i społecznością polonijną wyraża sprzeciw wobec tych planów. Pomnik katyński upamiętnia masakrę dziesiątek tysięcy polskich oficerów i przywódców dokonaną przez Związek Radziecki w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku. Pomnik stanowi integralną część kulturowego i historycznego krajobrazu Jersey City i stoi w tym miejscu od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Apelujemy do burmistrza Fulopa i Rady Miasta o podjęcie dialogu z liderami społeczności polonijnej. Znajdźmy rozwiązanie, które nie będzie wymagało przeniesienia pomnika katyńskiego. Właściwym miejscem tego pomnika jest dotychczasowy Exchange Place. Podpisane Koalicja Polonii Amerykańskiej. Jak wiemy, pomnik został w tym miejscu, już jest zapisane, że, że nie będzie przeniesiony, chociaż został obudowany takim murem, który staramy się zlikwidować, ponieważ on uniemożliwia tak dostęp do, do tego pomnika, taki jak, jak tu widzimy na tym, na tym obrazku, zdjęciu. <clears throat> A w lutym dwa tysiące dziewiętnastego roku wystosowaliśmy apel do Michaela Pompeo, ministra spraw zagranicznych Washington D C. Szanowny panie ministrze, pragniemy wyrazić nasze zaniepokojenie przemówieniem, które wygłosił pan dwunastego lutego po przybyciu do Polski w celu wzięcia udziału w szczycie bliskowschodnim. W przemówieniu tym wybrał pan postać historyczną Franka Blaichmana na post-, na bohatera polskiego ruchu oporu podczas drugiej wojny światowej. Tymczasem wiemy z jego własnego zeznania, że Blaichman współpracował w czasie wojny z Armią Ludową, a po zakończeniu wojny wstąpił do reżimu komunistycznego jako wysokiej rangi funkcjonariusz Urzędu Bezpieczeństwa. Instytut Pamięci Narodowej wszczął śledztwo w sprawie działalności Blaichmana w czasie drugiej wojny i po jej zakończeniu, w związku z formułowanymi pod jego adresem oskarżeniami o zbrodnie popełnione jako funkcjonariusz U B. Jest pan pierwszym amerykańskim urzędnikiem, który pochwalił członka aparatu bezpieczeństwa epoki komunizmu. Mając na uwadze przyjaźń i dobre stosunki pomiędzy U S A i Rzeczpospolitą Polską pod rządami prezydenta Donalda Trumpa, nie pozwólmy, aby ten niefortunny incydent zaszkodził tym relacjom. To są oczywiście skróty z tego, co myśmy pisali. <clears throat> A wrzesień dziewiętnastego roku list do przewodniczącego Komisji Spraw Zagranicznych Kongresu Eliot Engela i jego zastępcy Michael McCaula. Chcemy odnieść się do Państwa komunikatu prasowego i listu do premiera Tadeusza Morawieckiego z dnia dwudziestego dziewiątego sierpnia tego roku, w którym wyrażacie zaniepokojenie tak zwaną korozją polskiej demokracji. Zarzucacie obecnemu rządowi Polski ograniczanie niezależności sądownictwa, wolności słowa i umacnianie kontroli nad nadawcami publicznymi. Te oskarżenia nie mają odzwierciedlenia w rzeczywistości. Jako przedstawiciele Polonii Amerykańskiej czujemy się zobowiązani odpowiedzieć na te zarzuty. To jest dość szczegółowa odpowiedź, ale już to pominę, bo nie mamy czasu.
<clears throat> Um, W dniach osiemnastego do dwudziestego listopada Koalicja Polonii Amerykańskiej była współorganizatorem Międzynarodowej Konferencji Naukowej, w której pani doktor uczestniczyła i e, może więcej powiedzieć, także ja tylko wspomnę o tym, o tym fakcie, że coś takiego miało miejsce. To było bardzo, bardzo, bardzo ważne wydarzenie, ponieważ odbyło się w prestiżowym miejscu w Waszyngton i po raz pierwszy, zdaje się, prezentowano polską czy naszą wersję historii prawdziwą, jak my ją nazywamy, w Waszyngton. Tam przeważnie kłamią na temat polskiej historii. Tutaj wydaliśmy oświadczenie w sprawie wypowiedzi wysokich urzędników rosyjskich, którzy mających na celu napisanie historii na nowo i zrzucenie winy za wybuch drugiej wojny światowej na Polskę. Wypowiedzi te ukrywają fakt, że Związek Radziecki był sojusznikiem nazistowskich Niemiec i oba te kraje zaatakowały Polskę we wrześniu tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku. A bliska współpraca i gospodarcza i polityczna między Niemcami i Związkiem Radzieckim jest dobrze udokumentowana. Oskarżenia o antysemityzm wobec Polski są długoletnią tradycją sowiecką. Stanowczo protestujemy przeciwko rosyjskim próbom zniesławienia narodu polskiego, oskarżeniami o antysemityzm. Żądamy wycofania zniesławiających wypowiedzi na temat Polski wypowiedzianych przez wysokich urzędników rosyjskich, w tym prezydenta Putina. Tu jest oświadczenie koalicji z czerwca dwudziestego roku pod tytułem Auschwitz, scena okrucieństw przed okropnościami Holokaustu. czternastego czerwca czterdziestego roku z Tarnowa do Auschwitz odjechał pierwszy transport siedemset dwudziestu ośmiu polskich więźniów. Datę tę uznaje się za początek funkcjonowania K L Auschwitz. Niemcy deportowali tam przede wszystkim młodych mężczyzn, harcerzy, uczniów, studentów, e, wojskowych, którzy walczyli w obronie Polski w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku. Nie wolno nam o tym zapomnieć. K L Auschwitz powstał w celu eksterminacji Polaków. W osiemdziesiątą rocznicę pierwszego transportu oddajmy cześć ofiarom Auschwitz. czternastego czerwca to Narodowy Dzień Pamięci Ofiar niemieckich obozów zagłady i koncentracyjnych. Wywieźmy w tym dniu polską flagę. O, następny. W maju dwudziestego roku Koalicja Polonii Amerykańskiej z nadzieją przyjęła fakt wniesienia do Komisji Spraw Zagranicznych Senatu przez senatora Menendeza, Rischa i Durbina projektu uchwały upamiętniającej ofiary zbrodni katyńskiej, zwanej jako Senate Resolution pięćset sześćdziesiąt sześć. Niestety projekt uchwały zawiera stwierdzenia minimalizujące wagę i zmieniające charakter zbrodni katyńskiej. Cytat: zbrodnia katyńska wpisuje się w schemat komunistycznych prześladowań swoich obywateli, i odmawiania im wolności, co doprowadziło do śmierci nawet stu milionów ludzi od rewolucji rosyjskiej w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku. To stwierdzenie jest historycznie fałszywe. Polscy oficerowie byli jeńcami wojennymi i nie zostali zamordowani z powodu, że rządy komunistyczne prześladowały swoich obywateli. Ofiary Katynia nie były obywatelami Z S R R i Związek Radziecki nie był ich rządem. Stalinowska Rosja miała na celu zniszczenie narodu polskiego. Świadczą o tym <clears throat> Akcja Polska z trzydziestego siódmego roku, Operacja Katyńska z tysiąc dziewięćset czterdziestego oraz niezliczone masowe egzekucje i wywózki na Syberię. Błędne sformułowanie sugeruje, że zbrodni katyńskiej dokonano z powodów politycznych, czyli nie spełnia standardów ludobójstwa. W rozkazie egzekucji katyńskiej z piątego marca czterdziestego roku stwierdza się, że wybrani do egzekucji oficerowie są przetrzymywani <clears throat> ze względu na narodowość polską. Zatem sam ten nakaz egzekucji ujawnia, że jest on wymierzony w polską grupę narodową, co stanowi dowód ludobójczego motywu. S R pięćset sześćdziesiąt sześć stanowi ewidentną próbę zaprzeczenia ludobójstwu. Wzywamy senatorów do usunięcia omówionego wyżej akapitu i zastąpienia go oświadczeniem złożonym przez kongresmena Kucinicza w dwa tysiące jedenastym roku. Wzywamy senatorów do uznania zbrodni katyńskiej za zbrodnię ludobójstwa. W tej sprawie napisaliśmy też list do Kongresu Polonii Amerykańskiej, który niestety poparł propozycję tej uchwały. Fragment tego listu jest, że powinniśmy iść śladami naszych poprzedników w K P A w obronie prawdy o zbrodni katyńskiej, tożsamości, godności i honoru ofiar Katynia. S R pięćset sześćdziesiąt sześć pozbawia Polaków naszej historii i wypisuje Sowietów z ich zbrodniczej historii. Dlatego nie możemy popierać S R pięćset sześćdziesiąt sześć. W czerwcu dwudziestego roku koalicja odpowiedziała na oświadczenie kongresmena Eliota Engela w sprawie wizyty prezydenta Dudy w Białym Domu. Amerykanie polskiego pochodzenia potępiają wypowiedź kongresmena Engela w sprawie wizyty polskiego prezydenta. Stanowczo sprzeciwiamy się oskarżeniu prezydenta Dudy i PiS o podważanie polskiego sądownictwa. Polski wymiar sprawiedliwości nie został oczyszczony z sędziów, którzy dopuścili się przestępstw sądowych w stanie wojennym. Pan Engel chroni przestępców sądowych oraz potępia wysiłki Polski zmierzające do oczyszczenia kluczowych stanowisk w wojsku i siłach bezpieczeństwa. Twierdzi, że Polska sabotuje niezależne media. Uważamy, że każdy ma prawo odmówić kontaktu z mediami, które rutynowo angażują się w szerzenie nienawiści i rozpowszechnianie fałszywych wiadomości. Nie zgadzamy się z atakami na Kościół katolicki, walczeniem <clears throat> z próbami zbadania katastrofy smoleńskiej, czy wręcz prowokacjami, jak przyjęcie urodzinowe Hitlera. Pan Engel twierdzi, że taka polityka jest sprzeczna z prawami człowieka i wartościami, które Ameryka powinna podtrzymywać. Są to fałszywe i niesprawiedliwe twierdzenia.
Jak słusznie zauważył kongresman Engel, Polska jest bliskim i cenionym sojusznikiem Stanów Zjednoczonych. Atak na przywództwo polskiego sojusznika uciekający się do emocjonalnego języka przeinaczeń i zniekształceń jest szkodliwy dla żywotnych interesów Stanów Zjednoczonych. Tu mamy pytania do kandydatów na prezydenta, ale to pomijamy, bo tu mało mamy czasu. Dobrze to. Ostatni przykład. Odpowiedź na przemówienie o bezpieczeństwie narodowym pod tytułem Chiny i Ukraina czas naprawdę wygłoszone przez senatora Josh, Josha Hawleya szesnastego grudnia tego roku, dwudziestego trzeciego w Heritage Foundation. Szanowny panie senatorze, Koalicja Polonii Amerykańskiej wnosi poważne zastrzeżenia do przemówienia, które pan wygłosił w Heritage Foundation. Rosja jest sojusznikiem Chin, pomoc Ukrainie osłabia geopolityczną pozycję Chin. Wsparcie U S A dla Ukrainy zapewnia sojuszników z NATO, zwłaszcza na wschodniej flance, że będą chronieni przed rosyjską inwazją. Obawiamy się, że argumenty przemawiające za zmniejszeniem pomocy U S A dla Ukrainy odzwierciedlają wpływy rosyjskie w społeczeństwie amerykańskim. Poparcie dla Ukrainy nie powinno być postrzegane w świetle <clears throat> wewnętrznej polityki U S A. Tego typu retoryka ma wpływ na dziesięciomilionową społeczność polsko-amerykańską. Politycy, którzy opowiadają się za zmniejszeniem poparcia dla Ukrainy, wepchną tych wyborców w ramiona swoich przeciwników. Jesteśmy głęboko przekonani, że wsparcie dla Ukrainy powinno być ponadpartyjne. Um, Koalicja Polonii Amerykańskiej jest młodą organizacją w porównaniu do Kongresu. Jednak gdybyśmy porównali aktywność obu organizacji, to koalicja wygrałaby takie porównanie. Naszym celem jest obrona dobrego imienia Polski i Polaków, promowanie interesów Polonii Amerykańskiej, propagowanie polskiego dziedzictwa. Zasadniczym interesem Polonii jest oczywiście istnienie suwerennej i niepodległej Polski. Koalicja pracuje nad budowaniem silnego, skutecznego i szanowanego głosu Polonii w Waszyngtonie. Nasz zasięg stale się powiększa, naszą stronę na Facebooku obserwuje kilka tysięcy osób, wśród nich amerykańscy politycy, jak na przykład asesor w hrabstwie Los Angeles Jeffrey Prank. Traktujemy naszą działalność jako służbę naszym dwóch ojczyznom. Jesteśmy dumni, że możemy reprezentować interesy Polonii i Polski. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Tym razem mogliśmy wysłuchać wielu przykładów pozytywnych działań środowisk polonijnych na rzecz obrony dobrego imienia.